I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Możemy zagrać bardzo mocno, ale możemy zagrać lekko. I te zmiany tempa, to samo jest tutaj w wyścigach. Czasami trzeba się tutaj bronić, czasami trzeba zwolnić przed zakrętem, żeby poczekać na przeciwnika, żeby nie wjeżdżać, bo się coś stanie, to nas po prostu przegoni. Powiedzmy, jeżeli chodzi tu o samochody, samochody są tutaj równe, no to zaczynamy szukać rezerw, a w rezerwy szukamy w sobie.
you're not
No to jeżeli samochód i kierowca jest układem naczyń połączonych, to można, że tak powiem, mieć super sprzęt i nie robić wyników, i można być super kierowcą bez super sprzętu i też nie robić wyników. A może być tak, że jeżeli dopasujemy super sprzęt do kierowcy, który będzie trening fizyczny, trening mentalny i trening ten rzeczywisty już z samochodem łączył w sposób optymalny, można wtedy uzyskiwać maksymalne wyniki chyba.
Dokładnie, jest takiego kierowcę trudno pokonać.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my
Ja też dogolory, kurde, ale widzę, że ty jesteś dogolony. Dzisiaj z Zbyszkiem przyjechaliśmy do jednego z punktów, w którym odbywają się treningi. Treningi sprawności fizycznej, które są potrzebne oczywiście do przygotowania takiego kierowcy. No i zobaczymy, podglądniemy trochę, jak wygląda właśnie gra Zbyszka w squasha. Jego jedna z bardziej ulubionych gier. Będziemy obserwować. Jesteśmy ze Zbyszkiem na treningu w squasha. Tak jak widać, no radzi sobie. Zapytamy się go, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. I to jest jedna sprawa, druga sprawa, po co to wszystko. Zobaczymy, jakie to ma przełożenie na trening kierowcy. Zbyszku, możesz na chwilę przerwać? Możesz na chwilę przerwać? Może przerwać. <laughs> Tak pokrótce, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi w squashu. O co tutaj chodzi?
Rewelacyjna gra.
No dobra, ale o co chodzi?
Po co chodzi?
Żeby co? Żeby wywalić przeciwnika w kosmos, tak?
Mamy, no powiedzmy, to jest o tyle fajne, że gramy jak w takim dużym pokoju, ale boisko jest całe, tak jak są czerwone linie, u góry jest około tam 2 metrów, tam jest chyba z 5 coś.
<laughs> Czy dobrze się bawić? Mhm.
Siatka to jest ta najniższa taka czerwona linia, no i tutaj serwujemy, ale gra się tak, że musi piłka odbić się od tej przedniej ściany. Po drodze może się odbić o tą boczną ścianę, czy powiedzmy o tej tylnej ściany można odegrać o tej tutaj szklany, ona musi dolecieć tam. I to świetnie, bo to wyrabia takie patrzenie przestrzenne, że gdzieś odbieramy, przeciwnik o coś robi, ale też musimy patrzeć, gdzie ona się odbije po ścianie, gdzieś pójdzie tu po kątach. I to jest super ćwiczenie właśnie do samochodów. Są wielu kolegów, którzy tam w Dakarze jeżdżą, czy gdzieś tam tutaj ścigają się na wyższym poziomie. Grają squasha. To jest idealne uzupełnienie. Poza tym człowiek tutaj nie ma lipy, trzeba biegać. Jesteśmy w dwójkę, piłka nie wyleci gdzieś tam w krzaki. No jest po prostu fajne. Gram tutaj od lat. Bawię się jeszcze w jakieś mistrzostwa Polski tam tutaj old boyów. Jakoś tam tutaj idzie, coś tam się udaje tutaj wygrywać, ale mówię, to jest to, że ta gra trzyma się kupy. To jest fajne, tak jak w nartach. Narty też przypominają, dużo przypominają takie jazdę samochodem, bo jedziemy, gdzieś tam skręcamy nad jakimiś tam takimi przepaściami, gdzieś tam jakimś tutaj z góry chcemy pojechać w jakieś tam miejsce. I tutaj zagrywamy, możemy zagrać bardzo mocno, ale możemy zagrać lekko. I te zmiany tempa, to samo jest tutaj w wyścigach. Czasami trzeba się tutaj bronić, czasami trzeba zwolnić przed zakrętem, żeby poczekać na przeciwnika, żeby nie wjeżdżać, bo się coś stanie, to nas po prostu przegoni. Super gra, polecam wszystkim.
Okej. Jesteśmy po squashu, znaczy Zbyszek jest po squashu, ja jestem po kawie, herbacie, po jakimś rozciąganiu <laughs> na drążkach. Zbigniew, powiedz, bo tak, no tutaj był przykład właśnie treningu takiego fizycznego. Przedstawiłeś konkretne argumenty za tym, żeby właśnie chociażby spróbować w gry w squasha. A co byś powiedział na temat treningu mentalnego? W jaki sposób go stosować? Dla kogo ten trening będzie, że tak powiem, bardziej przydatny? Czy to będzie nowicjusz, czy to będzie już taki, no, że tak powiem, bardziej zaangażowany w sport człowiek, czyli ktoś, kto już jeździ regularnie. Czy mógłbyś coś na ten temat powiedzieć?
Tak.
To jest tak, że jak w ogóle coś uprawiamy, robimy tam powiedzmy raz w tygodniu, no to raz mamy lepszy dzień, że rozpoczynamy, tak trudno nam się jakoś rozkręcić pod koniec tam treningu, dopiero jest fajnie, o teraz bym coś tutaj zrobił i teraz tutaj. I za tydzień mamy lepszy dzień, to też jest w zależności tam od pogody, w zależności jak to tam tutaj działa, od zmęczenia też, od tutaj wypoczynku tutaj w nocy. No i ten trening mentalny jest tutaj, inaczej, jest bardzo ważny, bo to jest też jak jesteśmy nastawieni pozytywnie, jak jesteśmy dobrze przygotowani, czyli samochód nam pasuje, że nie męczymy się, zrobiliśmy fajne ustawienia i tym autem się lekko tutaj jedzie, można wszędzie pojechać, gdzie sobie tutaj wymyślimy, to jest tutaj super, ale do tego jest potrzebne, to są takie składowe. Nie da się nauczyć na przykład jednego czy dwóch rzeczy i na tym bazować. Ściga się, bo zawsze gdzieś zmienią się warunki, rywale postawią poprzeczkę wyżej i zaczniemy się tutaj gubić. Squash to jest takie też przygotowanie do tego treningu mentalnego, jakby jest składowa tego wszystkiego, że w squashu jak się gra, to też trzeba poczekać na tą piłkę czasami, że przeciwnik gdzieś odbije, a można odbić krótko, można odbić za przeciwnika gdzieś. Także my musimy być przygotowani na to wszystko. Wiadomo, że rywal jakoś zagra. To chodzi o skrócenie czasu reakcji. Jak my wiemy, że ktoś coś zagra, wtedy albo coś się tam powiedzmy wydarzy, to ten czas reakcji jest krótszy. Natomiast jak nas coś zaskoczy, a zaskakuje nas w takich oczywistych jakichś tutaj rzeczach, to ten czas reakcji wydłuża się nawet do 3 sekund. I mówię, to jest ten przegląd, tak jak ja tutaj ostatnio tutaj trening tutaj prowadziłem tutaj z kolegą, to co też stosowałem tutaj u siebie, żeby dobrze rozpocząć w ogóle wyścig, czy tutaj zawody, czy wyjazd tego dnia, to dobrze jest na przykład wsiąść w samochód, wyjechać powiedzmy w to miejsce, gdzie już wyjeżdżamy tutaj na tor, stanąć sobie tam na końcu depo i zgasić tutaj samochód i przejechać z 3 okrążenia, ale bez jazdy. Zamykamy oczy i jedziemy po torze. Czyli musimy wiedzieć, gdzie chcemy być w tym momencie, jak dojeżdżamy do zakrętu, co mamy zrobić, nie jedziemy. Czyli szybkość tu nie ma wpływu, my jedziemy na razie z pamięci. I to jest tutaj rewelacyjne. Później jak robimy sobie takie 3 kółka, taką wizualizację tutaj trasy, to jest rewelacyjnie. Zresztą często jak się ogląda zawody na przykład z Pucharu Świata, zawodnicy jak jadą tam powiedzmy zjazd w górach, czy tam jakiś slalom gigant, czy coś, to oni też gdzieś tam u góry tutaj startują, ale zamykają oczy i sobie powtarzają trasę, żeby nie popełnić błędu, bo tam jeden błąd to właściwie decyduje o wygranej albo przegranej.
No właśnie, często widać zawodników, którzy bezpośrednio jeszcze przed, powiedzmy, wyścigiem, gdzieś tam widać zamknięte oczy, tak, w kasku i oni wtedy najprawdopodobniej wizualizują chociażby, nie wiem, samą procedurę startu, to Bo generalnie w czym to może pomóc?
Tak. Wszystko, jak my wyjeżdżamy w ogóle, jak wyjeżdżamy na zawody, bo dzisiaj mamy wyścig, to mamy jakby takie dwa kółka rozgrzewające.
No?
Jedno to jest takie to kółko wyjazdowe, dobra, wyjeżdżamy, musimy wyjechać, stanąć na polach startowych, no i później mamy to kółko takie rozgrzewające, instalacyjne, jak to się tutaj nazywa. Ale to pierwsze kółko też trzeba wykorzystać, bo to mamy tam te parę kilometrów do pokonania, ale tu wyjeżdżając nie bijemy żadnych tam powiedzmy rekordów, ale to musimy zobaczyć, jaka jest nawierzchnia. Dodać gazu, ująć tego gazu, czy samochód działa na to, czy nie, to już jest dla nas jakaś informacja. I później mamy jeszcze jedno kółko, takie to instalacyjne, gdzie mamy dodatkowe tutaj informacje tutaj dla nas o stanu nawierzchni, co możemy z tym tutaj zrobić. Wiadomo, tutaj dojeżdżamy, kto przed nami startował, czy startowały na przykład samochody też na slickach duże, takie tutaj mocne samochody, które zostawiają dużo gumy na torze i wtedy ta przyczepność też jest inna. My powiedzmy trening mieliśmy tam wczoraj, auto dobrze jakoś tam powiedzmy trzymało, ustawiało się tak jak chcieliśmy, a tu nagle okazuje się, że przestało tutaj działać, bo tak się zmieniły tutaj warunki.
Warunki kompletnie się zmieniły.
Mieliśmy kiedyś też przed sezonem ustawialiśmy samochód, super, tutaj auto się ładnie ustawiało do zakrętu, no rewelacja, ciśnienia zgrane, wszystko było ok. Pojechaliśmy na pierwsze zawody za granicę, to dosłownie tam 2 tygodnie później okazało się, że nic nie działa. Samochód się tak kleił, że w ogóle ten tył nie chciał współpracować. I jechało się tylko przodem, w ogóle nie wiedzieliśmy, co się dzieje, dlaczego ten auto nie chce jechać. Dopiero później jak zobaczyliśmy, kto startuje, po tym pierwszym dniu treningów wolnych i po czasówce, no niestety tak się zdarzyło, że czasówka do końca nie wyszła tak, jakbyśmy tutaj chcieli. Okazało się, że chodząc po torze, to buty aż się przyklejały. I to też trzeba inaczej samochód ustawić właśnie pod kierowcę, który lubi na przykład lekką taką tutaj nadsterowność i żeby to auto się ustawiało, żeby tym przodem tutaj sobie jechać. A to są inne parametry, to też trzeba tutaj zaplanować, żeby nie być zaskoczony, bo to czasami trzeba mieć różne warianty przećwiczone. Jak coś się dzieje, no to od razu zmieniamy to. Musimy to zmienić, żeby tutaj pojechać. Nie?
Czyli czy te warianty można sobie gdzieś tam powiedzmy założyć w swoim treningu mentalnym?
Można tutaj oczywiście. Ja dam jeszcze jeden taki przykład, żeby było wiadomo, o czym tutaj rozmawiamy i po co jest ten trening tutaj mentalny. Byliśmy na zawodach kiedyś na Nürburgringu, na małej pętli, taka najmniejsza pętla, nie na tej dużej jest taka ta pętla Grand Prix, ale ona jest skrócona o jeden tutaj zakręt, najkrótsza pętla, jaką można jechać na Nürburgringu. I czasy były tak, że różnica między pierwszym zawodnikiem a 12 to było 0,4 sekundy.
No i teraz jak się jest pierwszym albo drugim, a 14. czy 12., no to jest tutaj po prostu przepaść. I no 0,4 sekundy, ile to jest? Ile trzeba, żeby to tutaj zepsuć? Tu wszystko już decyduje. Tu minimalny błąd za zachwianie takie przy dojeździe do jednego zakrętu decyduje, gdzie stoimy. Ale byliśmy na następnych zawodach pod koniec tutaj sezonu, byliśmy na Paul Ricard, gdzie pętla jest dosyć długa, to między pierwszym a 12. była różnica 6 sekund. I tak nam tutaj kopary poopadały, jak to się mówi, co tu się dzieje, ale później biorąc sektory, no to pierwszy sektor tam około sekundy traciliśmy, trzeci sektor około sekundy, a środkowy sektor 4 sekundy. I dopiero później patrząc, ale ten środkowy sektor bardzo szybki, w szybkości rzędu między 140, 160 a 220. I tu już nie ma tutaj tego. Tu chodzi o to, żeby auto się rozpędzało, żeby lekko jechało i pod to też ustawiamy samochód. Nie da się ustawić samochodu raz na cały sezon i wszędzie jeździmy tak samo. Będziemy po prostu jeździli, jak tak sobie zrobimy, to będziemy jeździli średnio, tak sobie sami będziemy jeździć. Ale jeżeli chcemy walczyć, no to niestety musimy to już mieć tu ustawione, ale żeby to z kolei ustawić, to kierowca musi czuć, bo samochód ustawiamy pod kierowcę. Kierowca musi wiedzieć, co chce w tym samochodzie mieć. Czy taki bardziej nadsterowny, czy podsterowny, jak on tutaj chce jechać, jak jemu się szybko jedzie. No i to się cały czas zmienia i to właśnie to musi być ta komunikacja między inżynierem, zawodnikiem, czy zawodnikiem jeszcze tutaj mechanikiem, żeby to razem tutaj ustawić. Samochód czasami może być trudny do prowadzenia, ale wtedy robi się najlepsze czasy. Ale ten trudny samochód też trzeba umieć poprowadzić. To nie można tak, że jadę cały czas, muszę wyczesać wzrok, być tutaj czujny, bo auto mi się tak jakoś tutaj prowadzi i nam zabiera zdrowie. Zabiera nam zdrowie, no i wtedy jest właśnie, robimy 2, 3, 4 okrążenia i jest po zawodach. Bo człowiek jest tak zmęczony tutaj psychicznie i ten trening mentalny temu właśnie tu ma służyć. Jedź, zrób sobie wizualizację, ćwicz sobie coś. Nie, żeby nie ruszać tutaj rękoma tej kierownicy, bo samochód będzie jechał tutaj zygzakiem. Jedź tak, żebyś widział, gdzie jedziesz i gdzie chcesz pojechać. Bo wiadomo, że zbliżamy się do zakrętu, to musimy wiedzieć, jaki to jest tutaj zakręt na torze. I później musimy wiedzieć, gdzie chcemy pojechać, gdzie chcemy być po wyjeździe tutaj z zakrętu. I do tego jest potrzebna ta wizualizacja taka, że stajemy sobie, myślimy, gdzie chcemy być, to, to, to i później to wcielamy już tutaj w życie.
Okej, czyli tak, reasumując, już tak, żeby powoli kończyć odcinek.
Co jest potrzebne do treningu mentalnego? I druga sprawa, jakie są korzyści z treningu mentalnego? Bo taką podstawę, to co ja widzę, no,
Co jest potrzebne? Trzeba sobie zdać sprawę, że to jest potrzebne. I to, że my na przykład staniemy gdzieś na końcu depo, czy gdzieś zamkniemy oczy, będziemy tam udawali, że jedziemy, to się wydaje śmieszne, bo się wstydzimy.
na start trzeba sobie to przyznać.
My się nie wstydźmy tego, bo to jest dla naszej techniki, dla naszej jazdy, dla naszego komfortu tutaj jazdy. My chcemy być lepsi. Jeżeli coś robimy, to już jesteśmy lepsi od tych, co nie robią nic. Przyjeżdżają na gotowe, wsiadają, bo co tutaj można w samochodach, co tutaj robić? Wsiadam i jadę. Jazda samochodem w zawodach to jest na nagrodę. Cały proces przygotowania to jest właśnie to przygotowanie kondycyjne przed sezonem, mentalne, żebyś był jak najmniej, powiedzmy, zaskoczony przez sytuacje, które się dzieją. Jak stoi się już na polach startowych, tutaj przed semaforem ze światłami, to też możemy sobie zamknąć oczy, zobaczyć, jak pojadę. Stoję na zewnętrznej stronie, pojadę do zewnętrznej, zobaczę, jak tam o ten pierwszy zakręt wygląda, gdzie tu pojechać, bo to są zawsze tutaj nerwy, ale jak się coś stanie, to żebyśmy nie byli zaskoczeni, tylko żebyśmy od razu działali. To dużo przyspiesza, ale też ma wpływ na naszą pozycję, ewentualnie to, co się stanie już tam po tych pierwszych zakrętach.
Trzeba tutaj zaznaczyć, że w tym momencie samochód nie jedzie. My sobie to wyobrażamy.
My sobie tu wyobrażamy, gdzie chcemy być.
No właśnie.
Powiedzmy, jak pojedziemy, źle wystartujemy, no kto nas tu przyblokuje, co mam tutaj zrobić? Albo wystartuję dobrze, pojadę na środkę, czy tego tu blokować, czy nie, czy jechać tu z środkiem. Aha, bo tam jest ten zawodnik, on jest szybki, ale ma słabe starty. To sobie tak to mówimy, to nie są takie, sobie wyobrażamy różne scenariusze. Może być taki, może być taki, może być jeszcze inny. I jak to się zdarzy, to my już to robimy, a nie, że czekamy i właściwie czasami te takie techniki jazdy, do których później dojdziemy, to są te ataki czy obrony, to też my siedząc w samochodu, to nie pokażemy rywalowi, przeciwnikowi, żeby pojechał tam, bo my tam chcemy.
Mhm.
Trzeba go tam zmusić przez to, że na przykład troszeczkę odhamować, czy powiedzmy go tu odprowadzić, albo pokazać mu się w lusterka, pojechać w lewo, w prawo, zniknąć mu z tych lusterek, to ma wpływ, to ma go zdekoncentrować, żeby on dojeżdżając do zakrętu nie dojechał do tego optymalnego punktu, z którego tutaj hamuje, z którego skręca i składa się w zakręt. Jeżeli on nie dojedzie w to miejsce, to już jesteśmy wygrani. O tyle, że możemy się z nim zrównać, czy go później gdzieś tam wyprzedzić. Ale to musi, wiele rzeczy dzieje się tutaj w głowie. Po to to jest. My możemy różne treningi tutaj robić. Możemy piłeczkami żonglować, możemy tam sobie rzucać coś, ale to taka ta wizualizacja trasy, gdzie chcemy jechać, jest rewelacyjna.
Mi się tutaj jeszcze nasuwa pytanie jedno. Czy taką wizualizację trasy można sobie przeprowadzić w domu?
Oczywiście. Był kiedyś taki eksperyment w koszykówkę. Wzięli trzy grupy ludzi. Jedna grupa nie robiła nic, tam powiedzmy oni sobie byli. Jedna grupa przez tydzień rzucała piłki tutaj do kosza, trenowali. I jedna grupa przez tydzień ćwiczyła zamkniętymi oczami. Nie bez piłki, tylko tak sobie wymyślali, że rzucają tą piłkę.
Mhm.
I ta grupa była najskuteczniejsza.
No właśnie.
I to jest takie nagle wow. Nie? Ale to są jakieś tam, mówię, na świecie teraz, jak już techniki, powiedzmy, jeżeli chodzi tu o samochody, samochody są tutaj równe, no to zaczynamy szukać rezerw, a w rezerwy szukamy w sobie. A już nie mówię tutaj o głowie, o mózgu, gdzie to są pokłady takie, że nawet nie wiemy, ile możemy jeszcze z siebie tutaj wykrzesać, bo samo trzymanie kierownicy, zmiana biegów, dodawanie gazu czy hamowanie, no to jest proste. Tylko, a dlaczego czasami robimy błąd? Dlaczego pojechaliśmy tu, a nie tam? Bo o tym zawiaduje głowa. I tak jak jesteśmy przygotowani psychicznie, no to też nam się będzie jechało lepiej albo gorzej.
Można tutaj stwierdzić, że samochód i kierowca to jest układ naczyń połączonych.
Dokładnie.
No to jeżeli samochód i kierowca jest układem naczyń połączonych, to można, że tak powiem, mieć super sprzęt i nie robić wyników, i można być super kierowcą bez super sprzętu i też nie robić wyników. A może być tak, że jeżeli dopasujemy super sprzęt do kierowcy, który będzie trening fizyczny, trening mentalny i trening ten rzeczywisty już z samochodem łączył w sposób optymalny, można wtedy uzyskiwać maksymalne wyniki chyba.
Dokładnie. Jest takiego kierowcę trudno pokonać i z nim jest fajna jazda, bo teraz go trzeba przechytrzyć. Oprócz ustawienia samochodu, czucia, jechania gdzieś, to jeszcze mamy konkurencję i ich musimy przechytrzyć. No i tutaj jak na przykład no jeździmy w sezonie, kierowcy się tutaj znają, mają mocne strony, tutaj słabsze, jesteśmy na jakimś innym torze, no to teraz no jesteśmy tak, ale nam brakuje dosłownie paru metrów, żeby go tutaj wyprzedzić. Albo jest takie miejsce, gdzie czujemy się mocniej, to na początku, zresztą ja tak miałem tutaj, to też było, że to miejsce zostawiałem i nie atakowałem jakby kierowcy, usypiałem jego czujność.
Mhm.
Próbowałem, pokazywałem się mu w innych zakrętach, w tym momencie przejeżdżałem, zanim nic się tutaj nie dzieje, to był taki tutaj sygnał. I później w odpowiednim momencie, jak się go przyzwyczai, tak po paru okrążeniach, jak i się go atakuje w takim miejscu niemożliwym jakby tutaj do atakowania, to nagle się okazuje, że przynosiło to rezultaty, bo kierowca był tak zaskoczony, że w tym momencie, że on zjeżdżał z toru jazdy z tego optymalnego, no i w to miejsce tutaj wjeżdżałem i tak dosyć często właśnie pojedynki wygrywałem. Nie?
Reasumując, znowu Zbigniew to, co powiedział przed chwilą, potwierdził. Motorsport to szachy.
Nieprzewidywalne.
Nie, nieprzewidywalne szachy, do których, żeby się, że tak powiem, przygotować, to tak, trening fizyczny, tak, trening mentalny, połączenie tego wszystkiego do kupy razem z treningiem w samochodzie, no i co jeszcze?
Ale dużo.
Mistrzu.
I trening, i ochota, żebyśmy mieli ochotę to robić w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni. Jak jesteśmy wypoczęci, to o, dzisiaj bym sobie pojeździł.
Tak.
Ale jak coś robimy, jest słaba pogoda, to wtedy nie chce nam się i jedźmy, bo nie wiadomo, jaka będzie pogoda gdzieś tam. No, czasami są trudne wyścigi, gdzie jedzie się, jesteśmy oblegani tutaj przez konkurencję i to nam zżera tutaj dużo, dużo psychiki. Mamy jeszcze jakieś tam takie kontakty gdzieś tam, nie wiadomo, każdy ma jakieś pretensje, bo to zrobiłem specjalnie, to niespecjalnie. Na drugi dzień mamy drugi tutaj wyścig i w tym się musimy podziać, żeby się nie wdawać w jakieś tutaj bójki niepotrzebne, tylko swoje jechać. Nie dać się też wysadzić z toru, bo czasami z toru możemy być wysadzeni specjalnie, albo też są takie niechcące tutaj faule, że gdzieś tam za wcześnie hamujemy, co zaskakuje, ktoś nas uderzy, troszeczkę przepchnie, coś tam się dzieje, wiadomo, to jest sport też tutaj kontaktowy. No i to musimy też mieć jakby wytrenowane albo być przygotowani na taką ewentualność.
Mhm. Czyli tak jednym słowem ta twoja ostatnia myśl, to jeszcze jest potrzebna determinacja w treningu.
No tak, no wtedy robimy.
Po prostu.
Chyba
Chce się, czy się nie chce, po prostu trenujemy i tyle.
że chcemy, że jeździmy dla przyjemności, to nie trzeba tak tam dużo trenować, ale wtedy będąc na zawodach, osiągając gorsze wyniki, nie złośmy się na siebie, nie opieprzajmy mechaników, że nie przygotowali samochodu, bo my nie jesteśmy przygotowani, ale czerpiemy z tego jakąś tam radość.
To o to chodzi.
Powiedzmy, znam takich tutaj kierowców, którzy gdzieś tam teraz w późniejszym wieku realizują swoje jakieś tam marzenia z lat tutaj młodzieńczych i sobie jeżdżą dla przyjemności. Niektórzy się spalają nerwowo przy tym, bo chcą, robią cuda, ale nie trenują, nie są przygotowani do prowadzenia takiego.
No właśnie.
Bo to później zmienia się na samochód szybszy, żeby... Ale to nic nie pomaga, bo to nadal szybszy samochód jest jeszcze trudniejszy do prowadzenia, bo to wszystko dzieje się szybciej i jest mniej miejsca tutaj na trasie. No to tak to jest. To daje dużo frajdy, ale też jak ktoś to źle do tego podejdzie, to właściwie to jest taka mordęga i czasami niektórzy są tacy zapaleni do tego sportu, ale przez złe powiedzmy swoje prowadzenie po dwóch, trzech sezonach rezygnują. I mówią, dobra, idę, będę robił coś innego.
Przyszły mistrzu motorsportu. Trening, ćwicz. Mentalnie, fizycznie, w samochodzie. Pamiętaj, że jesteś na torze jedną całością z samochodem. Tak, ten cały układ jest tak silny, jak jego najsłabszy element. Pamiętaj o tym.
Przyjemności.
Hej.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.